Pomysł, żeby studiować w Stanach, wziął się z tego, że na pewno chciałem grać przeciwko najlepszym zawodnikom, czy to amatorskim, czy juniorskim na świecie. No jak myślę, że wszyscy wiedzą, w Stanach jest chyba najwyższy poziom golfa. Pomimo tego, że mogę codziennie grać z zawodnikami, którzy prawie każdy z nich pewnie będzie grał kiedyś na turze, to mogę też ukończyć sobie szkołę i mieć, no wiadomo, ten dyplom ukończenia szkoły, który też może mi się zawsze przydać w życiu, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Ja miałem akurat agenta, miałem Andy'ego, <clears throat> który pomógł mi znaleźć kilka różnych opcji, aczkolwiek jeżeli chodzi o opcję w sumie, w którą ostatecznie poszedłem, jeżeli chodzi o mój uniwersytet, to wzięło się to z grania na turniejach zagranicznych. Wydaje mi się, że grałem na Mistrzostwach Europy Amatorów. Grałem z właśnie jednym z chłopaków, którzy właśnie akurat wtedy ukończyli Texas Tech i spodobało mu się, jak gram, dał mi kontakt do swojego trenera i oni obserwowali moje wyniki i w końcu też obserwowali mnie chyba na British Boys, więc myślę, że przede wszystkim granie w tych takich turniejach zagranicznych typu British Boys, European Am, no i wiadomo już, jak się potem jeszcze będzie lepiej grało, to na przykład na Mistrzostwach Świata też pamiętam, że byli jacyś różni skauci, więc myślę, że granie w turniejach za granicą jest najważniejsze. Ogólnie wygląda to tak, że oni obserwują twoją grę i bardziej jakby tylko patrzą jakby pod względem golfowym na to, jak grasz, jak im się podobasz. Wtedy powiedzmy proszą cię o wysłanie im, jeżeli są naprawdę w tobie zainteresowani, no to wiadomo, komunikują się z tobą, oczywiście jeżeli chodzi to w granicach NCAA, bo to nie jest tak, że oni do końca mogą robić to, co chcą, tylko pewnie są tam pewne zasady, które oni muszą przestrzegać. Jeżeli będą potem prosić cię o na przykład przetłumaczenie świadectw z liceum, wtedy znaczy, że będą prawdopodobnie chcieli złożyć ci ofertę. Jak im przetłumaczę świadectwo i wyślę, to wtedy mogą dopiero złożyć ci ofertę i możesz wtedy wybierać sobie z różnych uniwersytetów, które oferty faktycznie cię interesują, które cię nie interesują. Często zapraszają też na wizyty do Stanów, za które płacą oni razem i na przykład jeżeli chcesz wizytować na przykład kilka uniwersytetów naraz, to one się dogadują między sobą, kto idzie pierwszy, kto drugi, kto trzeci i możesz to zrobić prawdopodobnie podczas jednego wyjazdu. Każda wizyta pewnie trwa tak 1,5 do 2 dni i możesz sprawdzić, który uniwersytet podoba ci się najbardziej.
To też zależy od uniwersytetu, bo trzeba SAT pisać, trzeba też właśnie ten TOEFL pisać. Niektóre uniwersytety też wymagają, żebyś napisała właśnie ten essay na SAT, czyli tą taką dodatkową część. Akurat ja tego nie musiałem pisać, więc nie wypowiem się o tym, jak jest dużo, ale myślę, że jak najwcześniej się tym interesować. Jeżeli jeszcze się oczywiście liczy na jakieś akademickie stypendium lub faktycznie ten wynik SAT, żeby dostać się do szkoły, jest dość ważny, żeby mieć wyższy wynik, to myślę, że warto by było napisać ten egzamin więcej niż raz, dlatego że liczy się i tak tylko najwyższy wynik, a można go pisać, ile się chce, więc myślę, że im wcześniej, tym lepiej. No wiadomo, może nie jak się ma 14 lat, ale myślę, że ja pisałem mój, kiedy miałem chyba 17 lub 16, jakoś tak mniej więcej rok przed pójściem na studia, więc myślę, że w tamtym okresie albo trochę wcześniej można to zdawać. Jeżeli miałbym, w sensie są rzeczy, które ja się sugerowałem, a są rzeczy, które w sumie po byciu w Stanach już pewien czas myślę, że mógłbym doradzić bardziej, żeby ktoś się sugerował. Myślę, że najważniejsze, żeby patrzeć na swoje szanse, jakie się ma w graniu w drużynie. Czasami jest lepiej pójść do drużyny, gdzie może poziom golfa w drużynie nie jest aż tak wysoki jak opcja w innej drużynie, ale miejsce, gdzie masz zagwarantowane miejsce jakby w drużynie w piątce, żeby grać. Myślę, że to jest kluczowe, dlatego że nie jedzie się do Stanów, żeby trenować, tylko żeby właśnie grać w turniejach i konkurować z innymi, a zawsze w swoim jakby okresie na studiach można zawsze zmienić uniwersytet na inny, transferować się do lepszej szkoły, jeżeli idzie ci bardzo dobrze w tej poprzedniej. Drugą ważną rzeczą jest na pewno klimat i miejsce do treningu. Myślę, że jeżeli ma się uniwersytet w stanie, w którym pogoda jest dość umiarkowana, jest dość ciepło i ma się dość dobre miejsce do treningu, to można na pewno osiągnąć dużo więcej, niż osiągnęłoby się siedząc w Polsce, no bo jak wiemy, pogoda może nie jest najlepsza, więc to na pewno myślę, że błędem by było pójść gdzieś, gdzie by było znowu zimno i nie dałoby się trenować do końca w zimę, bo to by było jakby no, pójść z deszczu pod rynnę, więc na pewno polecałbym iść do jakiejś do jakiegoś ciepłego miejsca i myślę, że bardzo ważni są też trenerzy. Trenerzy w Stanach trochę różnią się zależnie od uniwersytetu. Jedni są bardziej tak zwani player developers, czyli będą faktycznie pomagali ci w twojej grze i będą pomagali jakby nie wiem, w różnych aspektach gry, czy to jest mentalnie, czy po prostu będą ci patrzeć na swing, czy będą ci pomagali w putowaniu, w chipowaniu, w każdych rzeczach. A są też trenerzy, którzy krótko mówiąc są po prostu selekcjonerami, czyli będą po prostu patrzeć na wyniki, dają ci możliwości treningowe, oczywiście miejsce masz do grania, ale jakby jesteś trochę bardziej skazany na siebie i no faktycznie, jeżeli masz te wyniki, no to będą cię brali do drużyny i nie będą oczywiście mieli żadnych wątpliwości, ale jeżeli będziesz powiedzmy nie do końca w takim miejscu, w jakim chcesz być swoją grą, to znowu jesteś bardziej skazany na siebie i może oni ci nie do końca pomogą. Na przykład różnica jest właśnie taka, dokładnie taka pomiędzy uniwersytetem, na którym jestem teraz, a na którym byłem poprzedni. Poprzedni uniwersytet był, krótko mówiąc, to trenerzy patrzyli tylko i wyłącznie na wyniki, a nie byli właśnie nie do końca byli tacy player developers, którzy faktycznie mogą ci coś pomóc. Tutaj jest właśnie kompletnie inaczej, co osobiście dla mnie jest dużo bardziej przyjazne i przydatne, dlatego że nie mam tutaj trenera, mój trener jest w Europie, więc fajnie jest mieć ich, żeby oni mi też pomagali, oni też jakby wiedzą, jakie mam tendencje, co się dzieje w moim swingu i mogą mi tutaj dużo więcej pomóc, myślę, że niż w poprzednim uniwersytecie. Myślę, że też to, żeby mieć pole i miejsce do treningu dość blisko tego, gdzie się mieszka, jest również ważne. Jest dużo dobrych szkół, gdzie wiadomo, jest duży kampus, dużo uczniów, duża szkoła, ale pole jest na przykład 40 minut od kampusu. Ale jak wiemy, no, niektórzy oczywiście mają możliwości, żeby zakupić sobie samochód, niektórzy nie mają. W Stanach wygląda to tak, że dosłownie musisz mieć samochód, jeżeli chcesz dostawać się w różne miejsca. Tutaj nie ma <laughs> metra i tramwaj. To też oczywiście zależy od miasta. Osobiście w obu szkołach, w których jestem, to jestem w dość małym mieście, ale słyszałem, że jest tak może i trochę lepiej, dlatego że mniej się dzieje, jest trochę bardziej spokojnie, mniej trochę takich niebezpiecznych rzeczy może się dziać, ale no wiadomo, też są tego minusy. Czasami jest fajnie zobaczyć nie wiem, pewne rzeczy, które mogłoby się zobaczyć bardziej w Europie, w takich rozwiniętych miastach. Ale myślę, że przede wszystkim właśnie dostęp do pól i miejsca do treningu, żeby było on dość blisko kampusu, jest ważne. Tak. Właśnie jedna z rad to by było to, że to co właśnie powiedziałem na początku właśnie, żeby wybrać drużynę, w której na pewno będzie się dało znaleźć miejsce jakby do grania.
W moim przypadku miałem kilka ofert z innych też jakby dość dobrych uniwersytetów, do których mogłem pójść, ale nie wiem, Texas Tech jakby tak wyglądał świetnie w moich oczach, nie wiem, mieli najlepsze facilities, super trenerów, tak jak mi się wydawało, nie wiem, no i byli bardzo dobrą szkołą, jeżeli chodzi jakby wynikowo, golfowo. No byli, zawsze są około top 15 w rankingu, więc nie wiem, mając od nich ofertę, no wiadomo, byłem oczarowany tym wszystkim i od razu wyobrażam sobie siebie jakby grając w drużynie, wygrywając z nimi turnieje, ale no nie wiem, wszystko bardzo fajnie <laughs> może wyglądać w głowach, ale no nie wiem, jak się tam przyjedzie, no to naprawdę jest trochę ten taki szok, jeżeli chodzi o poziom. No nie wiem, tak jak w Polsce jest dla mnie, nie wiem, możliwe wygrać turniej grając kilka uderzeń poniżej par, no to poziom, którym jest tam, trzeba wygrywać kilkanaście poniżej par, jakby wszyscy grają naprawdę, naprawdę bardzo dobrze i nawet jeżeli się wydaje, że jesteś super i możesz wszystko osiągnąć, to zobaczysz, że jak przyjedziesz do Stanów, to tam też grają wszyscy albo tak samo, albo jeszcze lepiej, więc mi się wydaje, że to był trochę błąd. Prawdopodobnie, że poszedłem do szkoły, która miała już tak dobrych zawodników i potem następne 2 lata spędziłem tak naprawdę walcząc o to, żeby być w drużynie, zamiast być kluczowym zamiast być w drużynie, w której grałbym tak jako piąty, może się liczył, może nie i potem jakby z biegiem czasu stawać się kluczowym zawodnikiem. Mi się wydaje, że to by było trochę lepsze dla mnie. Ale też mi się wydaje, że dużo się też tam nauczyłem rzeczy, których bym się na innych uniwersytetach nie nauczył. No i nauczyłem się też bardzo dużo na pewno pokory i wiary w proces i cierpliwości, której też może bym się gdzie indziej nie nauczył. Ale mi się wydaje, że jeżeli miałbym dać radę, to to, żeby na pewno, żeby wybrać drużynę, w której na pewno będzie się mógł grać. Tak, mi się wydaje, że też nie wiem, ważną rzeczą jest to, żeby dokładnie, nie wiem, dowiedzieć się, gdzie jakby jedziesz. Czy jedziesz do dużego miasta, czy jedziesz do małego miasta, nie wiem, każdemu to odpowiada inaczej. Mi osobiście odpowiada być w małym mieście, ale nie wiem, niektórzy mają inne trochę, nie wiem, <laughs> pragnienia, jeżeli chodzi o, nie wiem, spędzanie czasu i może bycie w większym mieście by sprawia im większą radość. I mi się wydaje, że też, nie wiem, każdy stan jest kompletnie inny. Są stany, wiadomo, które są dość podobne, jeżeli chodzi o jakieś poglądy, ale i ludzi, ale są stany, które kompletnie od siebie odbiegają, więc mi się wydaje, że też trzeba się trochę dowiedzieć o tym, do jakiego stanu się jedzie, co tam jest legalne, co tam jest nielegalne, i żeby mieć trochę taki zarys ludzi, z którymi będzie spędzać te 4 lata, więc mi się wydaje, że zrobienie takiego trochę researchu, jeżeli chodzi o miejsce, gdzie się jedzie, jest dość ważne i znalezienie miejsca, które najbardziej będzie ci odpowiadać.
Na siłowni mamy w sumie 2 lub 3 treningi. Są w sumie one trochę bardziej oparte na cardio. Myślę, na poprzednim uniwersytecie były trochę bardziej oparte na siłowym treningu, tutaj jest trochę bardziej oparte na cardio, co oczywiście ma swoje wady i zalety. Jeżeli chodzi o trening golfowy, to też zależnie od tego, czy kwalifikujemy się, czy nie. Cały jakby ostatni okres tygodnia, czyli powiedzmy dzisiaj mamy wtorek, to do poprzedniego wtorku to wyglądało tak, że graliśmy kwalifikacje jednego dnia, drugiego dnia mieliśmy trening, potem też była jakaś, powiedzmy, był dzień wolny, ale głównie kiedy kwalifikujemy się i możemy grać, to wychodzi na to, że każdy trenuje codziennie. Mamy 1 lub 2 dni jakby wolne według zasad NCAA, które po prostu musimy mieć wolne, ale myślę, że każdy z nas i tak trenuje. Treningi wyglądają różnie. Niektóre mamy treningi na przykład przykładowo już tuż przed turniejem, kiedy już drużyna została wybrana na turniej. Trening wygląda trochę bardziej indywidualnie. Trenerzy mówią poszczególnym zawodnikom, co widzieli, co mówią statystyki i nad czym mają pracować. I nad tym zawodnicy pracują. A są też treningi bardziej takie drużynowe, typu mamy kilka takich zadań, które mamy po prostu sobie zrobić dla treningu i kończymy trening jakąś taką drużynowym zadaniem. Na przykład wczoraj mieliśmy trening, że dwugodzinny, przez półtorej godziny robiliśmy kilka takich drilli, które nam dali trenerzy i potem ostatnie pół godziny spędziliśmy, byliśmy podzieleni na dwie drużyny i ustawili jakby nam fairway na range'u i była pierwsza drużyna, która w sumie trafi 10 fairway. Więc to też taki jakby trochę drużynowy, trochę jakby taki competitive moment, który też się na pewno przydaje i myślę, że to jest taki dobry balans, bo to też jest indywidualny sport, ale też wiadomo, w college'u liczy się ta drużyna, więc taki dobry balans. Oczywiście no, jest to sport indywidualny, więc jak gramy kwalifikacje, to nie gramy na pewno jako teammate, tylko bardziej jako turniej pomiędzy sobą. Niektórzy biorą to trochę bardziej poważnie, niektórzy trochę mniej. Ja osobiście biorę to trochę mniej poważnie, jakby staram się dalej, nie wiem, być tą samą osobą, co jestem poza polem. Wiadomo, że jak jestem skoncentrowany, to są te momenty, ale pomiędzy strzałami staram się być też dość rozluźniony. Myślę, że czuć dużą jakby taką rywalizację pomiędzy nami. Każdy chce być najlepszy i każdy też uważa pewnie, że jest najlepszy i każdy uważa, że co mu się należy, co mu się nie należy, ale no na koniec dnia wszyscy jesteśmy kolegami, wszyscy jesteśmy w drużynie, ale myślę, że kiedy gramy na polu i gramy kwalifikacje, to czuć na pewno tę rywalizację bardzo.
Nie odczułem jakiegoś takiego jakiegoś strachu lub jakiegoś takiego braku komfortu, którego niektórzy dość mocno czują. Niektórzy mają duży problem właśnie z tym, że tęsknią za domem, tęsknią za przyjaciółmi. No wiadomo, ja też, ale może nie w takim dużym stopniu jak inni. Co takie rzeczy, które, nie wiem, nauczysz się żyjąc samemu, to na pewno to, żeby takiej samodyscypliny, na pewno też nauczysz się tego, żeby jakby utrzymać porządek. Myślę, że to jest też ważne, bo nie wiem, mama ci nie poskłada ubrań, tylko musisz sobie wszystko sam jakby zaplanować i zrobić. Myślę, że też to, czego się ja nauczyłem, to na pewno już z biegiem czasu to, żeby dobrze sobie rozplanować dzień, tak żeby znaleźć sobie te 7-8 godzin na spanie, bo mi się wydaje, że nie wiem, jak się ma do dyspozycji dobre miejsce do treningu, to chce się tam spędzić cały dzień, potem wracasz, okazuje się, że masz dużo pracy domowej, no i nagle idziesz spać o 24, a jutro masz siłownię o 6 i nagle z tego robi się 5,5 godziny snu i następny cały dzień jest mało produktywny, więc myślę, że bardzo ważne jest to, żeby dobrze sobie zaplanować ten dzień. No i myślę, że też to tak życie samemu na pewno sprawia, że jesteś bardziej dojrzałą osobą, nie wiem, masz do czynienia z takimi rzeczami lub problemami, które na pewno będziesz już miał do końca życia musiał rozwiązywać. Nie wiem, czy to są jakieś pieniężne rzeczy, czy jakieś, nie wiem, typu, nie wiem, złożyć łóżko, jakby to są rzeczy, których jakby no nie uczysz się nigdzie, a nagle musisz umieć to robić, więc myślę, wydaje, że college to też jest jakby dobre przygotowanie takie do twojego życia jakby jako dorosły. Mi się wydaje, że dużo rzeczy, które się tutaj nauczę i nauczyłem, to przyda mi się już do końca życia. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ludzi, z którymi miałem do czynienia, jeżeli chodzi o nie wiem, jakieś wrażenia, jeżeli chodzi o college, to chyba tylko pytałem Mateusza i Adriana. Nie miałem kontaktu w sumie z nikim innym, który jakoś grał tam w pierwszej dywizji, w jakichś takich szkołach, nawet z zawodników jakichś z Hiszpanii, których czy z innych turniejów, których poznałem. No nie wiem, wszyscy byli bardzo zadowoleni i wszyscy uważali, że to jest ta ważna decyzja. Nie, moi rodzice wspierali mnie od początku i też, nie wiem, pomagali mi jakby, no wiadomo, w tym procesie rekrutacji, jeżeli się ma agenta, no to trzeba trochę pieniędzy w to zainwestować. Nie, moi rodzice to zrobili, więc jestem im bardzo za to wdzięczny. Nie wiem, zawsze, nie wiem, decyzja, którą podjąłem, była przez nas wszystkich jakby razem podejmowana. I tak, mi się wydaje, że wszystko robiliśmy razem i to było ważne, bo Miałem trochę takie wsparcie mentalne i